Pan Nawrocki spotykał się z członkami gangu społeczeństwa.
Ale w
Zarzuca pan...
Panie redaktorze,
skali
Już?
ja muszę się odnieść.
afer waszych partii, to ja uważam, że obie partie można też przyrównać do gangów. Także to jest to samo środowisko.
Pan Piotr dzisiaj mocno w słowach nie przebiera.
Panie redaktorze, ale naprawdę ja się muszę
Pani poseł.
Bo ja mam piękne argumenty, ja czekam, kiedy mnie wywołacie do tablicy.
odnieść. Gdyby to nie było śmieszne, co pan mówi, a my tutaj wszyscy się z tego śmieliśmy i mam poczucie, że to nas tutaj połączyło, to by było po prostu straszne.
Zwłaszcza najbardziej jak jesteście u władzy, to się wtedy najbardziej śmiejecie z ludzi. Z prawa, z konstytucji. Ja wiem, że to was śmieszy.
Pan nas przyrównał do agentury.
Oczywiście, że tak.
Już przy mnie pan nie miał odwagi powiedzieć jakiej, ale pana radnego pan nazwał agenturą.
I mało tego, do sług narodu ukraińskiego, co powiedział pan Jasina w czasie waszych rządów. Jesteście sługami narodu ukraińskiego i to nie ja wymyśliłem.
Proszę pana, tak, poziom
Przepraszam, bo to naprawdę w złą stronę idzie.
Nie no, trzeba
Dobrze, tak.
dyskusji. Nie, chwileczkę, ja muszę się odnieść, bo zostałam
przypomnieć Polakom to wszystko, co padło. Ja tego teraz nie wymyśliłem.
Ale...
oskarżona absolutnie o agenturę.
Rzecznik MSZ-u powiedział swego czasu, jesteśmy w tej sprawie sługami narodu ukraińskiego. Tak było za waszych rządów, czy nie?
Nie jestem, nigdy nie byłam rzecznikiem MSZ-u, nie byłam nawet w tym ministerstwie.
Ale reprezentuje pani tę partię, która była gotowa Polskę do wojny wciągnąć.
Panie redaktorze,
Dobrze, ale wróćmy
Tak bardzo
ale
do meritum. To wróćmy do meritum,
reprezentujecie
przepraszam,
wróćmy do
interesy obcego
ja
kandydatów.
państwa.
chciałam się odnieść.
Schodzimy na niewłaściwe
Proszę nie
Tak, wróćmy
tory, panie redaktorze, proszę
podnosić głosu.
do kandydatów,
opanować
Nie, chwileczkę.
do konkretnych osób, konkretnych słów.
sytuację.
Szanowni Państwo, ja nie zgodzę się na takie określenia.
To wasze określenie.
Jestem Polką i reprezentuję interes Polski. Moi dziadkowie walczyli o niepodległość Polski. Jeden z moich dziadków, Piotr Krupka, miał arsenał broni, walczył w Armii Krajowej w powiecie garwolińskim. Kilkanaście razy do lasów w zimę, w mróz uciekał przed NKWD, przed agenturą, bo go ścigali, bo ten arsenał
To może każdy o swoim dziadku coś powie, bo ja też bym mógł.
Tak, ale to na pewno ta
Dobrze, tak.
namierzyli. Więc naprawdę
historia nie ma znaczenia dzisiaj.
A przed SS Galicję nie uciekał? Bo to byłoby wtedy zabawne.
Ale pani nie poszła tam po głosy, tylko przyszła pani po głosy
ja sobie nie żyję, ja sobie nie
Jakby uciekał przed
do Kielc.
żyję, ja sobie nie życzę, żeby pan
Ukraińcami w niemieckich mundurach, a teraz pani partia zaprasza tutaj parę milionów Ukraińców.
Ale czemu pan porównuje, panie Piotrze, od razu mówi o tym, że porównuje pan Ukraińców wszystkich do członków SS
mnie, ale tak naprawdę kogokolwiek nazywał agenturą.
Nie, absolutnie nie.
Galizien?
Tylko chodzi o to, że jeśli zapraszamy do kraju parę milionów ludzi z kraju sąsiedniego, z czego niewielki procent to są uchodźcy wojenni, to ja uważam, że w skali tego, ile osób wpuściliśmy w ogóle bez sprawdzania na granicach, kto to, co to wjechał, myślę, że duża część może być właśnie o takich poglądach. Zresztą ostatnio, teraz jak wszedłem tu do studia, czytam coś takiego, proszę pana.
No ale to co, mamy człowiekowi poglądy na granicy sprawdzać, jak przed wojną ucieka? Panie Piotrze, bądźmy poważni.
Jakiś serial jest w telewizji, nawet nie zarejestrowałem, który, aktorka ukraińskiego pochodzenia na Twitterze ma konto, że Banderwoman czy coś takiego. Nikt w ogóle tego nie sprawdza.
A pan naprawdę uważa, że Ukraińcy
Ale bo...
Ale to są...
są bardziej niebezpieczni dla nas niż Putin i kremlowska jego banda? Naprawdę pan tak uważa?
Tak, w tym momencie tak, dlatego że Władimir Putin jest tam, a Ukraińcy są tu.
No to reprezentuje pan te interesy Kremlu.
Wie pan,
Tak,
Nie, Putin jest na
to jest...
ale panie Piotrze, Władimir Putin jest
granicach Polski, proszę pana, na białoruskiej granicy jest.
No właśnie, no
na ukraińskiej ziemi. Jego armia jest na
Tak, a pan by chciał, żeby był u nas.
ale no
No i
ukraińskiej ziemi. To on
dobrze, no właśnie,
brawo, brawo.
zaczął wojnę.
fajnie, że pan przypomina, że
Kto zaczął wojnę?
Słuchają, no.
wojska rosyjskie
Dobrze.
Mamy tu agenturę
są na granicy
To
Putina.
Białorusi i obwodu
teraz tak.
Agentura Putina.
To teraz tak, panowie, kończymy ten temat, bo
Bo do tej pory tego nie pamiętaliście. Mówiliście, że to gdzieś tam daleko.
Szanowni Państwo, czyli pan reprezentuje interesy Putina,
naprawdę daleko uciekliśmy, bo...
Nie, ja reprezentuję interesy Polski, bo jako jedyny z tego całego grona ja
a nie, jak powiedział, że polskie interesy.
Albo pan nie rozumie interesów Polski, albo reprezentuje interesy Putina.
mówię o interesie polskiego narodu i polskiego państwa, a wy cały czas klękacie w obcych stolicach.
To pan nie rozumie tego.
Klękacie w Waszyngtonie, w Jerozolimie, w Brukseli, w Berlinie.
To jest po prostu straszne, co pan robi.
I to wy reprezentujecie interesy obcych na naszej ziemi.
Pan gra na rasistowskich, antysemickich kliszach, jakichś najniższych instynktach.
Żadne rasistowskie. Ja mówię, Władimir Putin nie ma żadnego interesu,
A okazuje się, że to
To w kampanii,
żeby cokolwiek w
pan
ale słuchaj,
Polsce zrobić na dobrze.
reprezentuje w tym programie Putina.
A wy uważacie, że Niemcy, Amerykanie, Żydzi, że Ukraińcy tu nam dobrze
Ale panie Piotrze!
ale w kampanii wasz kandydat będzie to robił, a dzisiaj wróćmy do tematu.
zrobią. Znów doświadczymy pewnego spektaklu, że w drugiej turze, tak jak pan słusznie zauważył, dwie największe partie w Polsce wezmą cały naród na zakładników, postawią pod ścianą i znów każą wybierać między opcją pod tytułem Polen, a opcją Polin i Polski tu do wyboru nie będzie. To będzie albo niemiecko-eurokołchozowa agentura, albo ukropolińsko-żydowska agentura.
A to kto jest którą agenturą w takim razie, panie Piotrze?
Pan z Platformy reprezentuje opcję Polen, pani z PiSu reprezentuje opcję Polin, ale chodzi o to, że to wszystko są interesy zagraniczne, międzynarodowe, tylko nie polskie. Doświadczaliśmy tego od lat. Setki afer niszczących nasz kraj przez dwie kadencje rządów Platformy, przez dwie kadencje rządów PiSu, wyprowadzanie stąd pieniędzy, nepotyzm. Pani powiedziała, że pan się tutaj boi, tutaj pana obok mnie. Tak, my się wszyscy boimy rządów PiSu, bandyckich rządów, które prowadziły do tego, że ABW aresztowało ludzi, zamykało wolne redakcje. Mam wypisaną całą listę, mogę pani powiedzieć. Tworzyło pojęcia w stylu nieświadomy agent. Co to w ogóle znaczy? Agent jakby nie mający zdania.
No, jak na razie to mnie i pana radnego pan pomówił, że jesteśmy agentami, więc ja już, mówiąc szczerze, za panem nie nadążam.
To jest po prostu... Ja wiem, że państwo w PiSie
Teraz pan twierdzi, że to my pomawiamy o agenturę.
naczytaliście się przede wszystkim starych, dobrych lektur Józefa Goebbelsa, który powiedział przede wszystkim, że kłamstwo powtórzone tysiące razy staje się prawdą i super w to wierzycie, i że masy nie mają pamięci i niestety ludzie to kupują, dlatego że oni nie pamiętają tych afer, które wy im zafundowaliście.